Ubezpieczenie fizjoterapeuty jest potrzebą ubezpieczeniową, z którą często przychodzą do nas fizjoterapeuci. Jakich ubezpieczeń szukają fizjoterapeuci u nas? Fizjoterapeuci, którzy wypełniają formularz kontaktowy na mojej stronie ubezpieczeniapoludzku.pl, mają różne potrzeby ubezpieczeniowe. Szukają albo informacji na temat ubezpieczenia od utraty dochodu, prywatne ubezpieczenie chorobowe, prywatne L4, albo informacji o Inter Polska OC fizjoterapeuty czy o OC fizjoterapeuty PZU. Zwykle po rozmowie z doradcą ubezpieczeniowym, z którym łączę klientów, fizjoterapeuci decydują się na ubezpieczenie od utraty dochodu dla fizjoterapeuty, OC fizjoterapeuty PZU, ubezpieczenie OC zawodowe fizjoterapeuty, ubezpieczenie na życie. Ubezpieczenie od utraty dochodu fizjoterapeuty w skrócie. Ubezpieczenie od utraty dochodu fizjoterapeuty opisuję w skrócie. Ubezpieczenie od utraty dochodu dla fizjoterapeuty to taka lepsza, prywatna alternatywa do ubezpieczenia chorobowego od ZUS. W przypadku Twojej choroby lub zdarzeń opisanych w umowie możesz się spodziewać równowartości miesięcznego dochodu, nawet do dziesięciokrotności rocznych dochodów. Składka jest uzależniona od tego, jak duże świadczenia chcesz otrzymać. Ubezpieczenia od utraty dochodu fizjoterapeuty nie można traktować jako kosztu uzyskania przychodu. Gdy skontaktuję już fizjoterapeutę z doradcą ubezpieczeniowym i doradcę z fizjoterapeutą, zwykle klienci pytają naszych agentów na ocenę OC dla fizjoterapeuty, czyli jaka duża będzie składka. Albo pytają o to, co może wrzucić w koszty fizjoterapeuta. Często też fizjoterapeuci pracują na umowie B2B, a właśnie samozatrudnieni są często klientami decydującymi się na ubezpieczenie od utraty dochodu. W jakich towarzystwach ubezpieczeniowych ubezpieczają się fizjoterapeuci? Fizjoterapeuci ubezpieczają się m.in. w firmach PZU, Inter, Lloyds, Leadenhall, Generali, Aviva. Więcej informacji na www.ubezpieczeniapoludzku.pl.